Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Damiano, a to jest film, w którym chciałbym wam przekazać parę informacji oraz podziękowania. A o co chodzi z tymi podziękowaniami, no to zaraz już się dowiecie. Zaczniemy może sobie od informacji. Otóż słuchajcie, pierwszą informacją, która przychodzi mi na myśl, to jest wczorajszy film, który nagrałem razem z Zują. Ym... Jest to odcinek z gry Survivers trzy. Dokładnie tak, jest to gra coś typu Slender. Właściwie to jest Slender, tylko bez Slendera. Tak, dziwnie to zabrzmiało, ale mm, okej. Zamiast Slendera, y, pana w garniturze, czy jak on tam wyglądał z y, białą głową, mamy czarnego wilkołaka y, z czerwonymi oczami, który umie przestraszyć człowieka. Zresztą możecie sobie y, zobaczyć zaraz na filmiku. I y, słuchajcie, bardzo ucieszyło mnie to, jak ten film się przyjął. Naprawdę mm, nie sądziłem, ja i Zuja, nie sądziliśmy, że yy, po prostu taki film trzyminutowy, bo yy, dłużej, no dobra, czterominutowy tak jakoś, yy, zerwie tak dużo wyświetleń z was. No to jest po prostu masakra z tego, co ja zauważyłem, jak te wyświetlenia się wbijały. Yy, no po prostu wam muszę za to <laughs> podziękować to bardzo. Dziękuję wam, że oglądaliście to. Były już komentarze na temat nagrywajcie dalej z tego, nagrywajcie z innych horrorów. I słuchajcie, dzięki wam razem z Zują z, załapaliśmy taki jakby teraz kontakt, bo wcześniej jakoś tak nie dało się, nie, na, nie dało się nagrywać po naszym Minecrafcie, który nagraliśmy parę miesięcy temu. Ale teraz znowu tak jakoś nas wzięło do nagrywania i postanowiliśmy zrobić taką, e, nie że serię, ale e, nagrywać razem też horrory i może się też uda inne gry, ale chyba w takich e, straszniejszych grach wygląda to e, tak troszeczkę mm, lepiej, lepiej się to ogląda. No i z tego względu, że ten film się przyjął bardzo dobrze, mamy zamiar nagrać kolejny odcinek chyba z Survivers trzy. No jeśli naprawdę chcecie, to nagramy, bo to jest masakra z, z tymi wyświetleniami. No kurczę, trzysta wyświetleń i w górę, no to jest mistrzostwo. I to jeszcze w niecałą godzinę, czy tam może, może troszkę więcej, no nie wiem. W każdym razie dziękuję wam za te wszystkie i myślę, za te wszystkie wyświetlenia, myślę, że Zuja też dziękuję. A więc słuchajcie, jeśli chcecie zobaczyć perspektywę moją, no to macie ją na kanale. A jeśli chcecie zobaczyć perspektywę Zui, no to będziecie mieli linka w opisie, żeby sobie wejść. A teraz zapraszam was do obejrzenia e, krótkiej scenki, gdzie drę się po prostu niesamowicie. No, to zapraszam.
Czemu ja?
Bo ja nie umiem.
No przecież przyciskiem. <laughs> Jezu!
Fuck, ej, no weź, ja uciekłem w jakiś... <laughs> Gdzie to?
<laughs> Jezus Maria, kurde! Ty to dosłownie przed twarzą Okej.
Mi wyleciał.
<laughs> No to widzieliście, jeśli ktoś z was jeszcze nie widział yy, moich strasznych wczorajszych krzyków, no to teraz miał okazję zobaczyć. Yy, a teraz druga sprawa, to jest konkurs o grę Tomb Raider i Dead Space trzy, który ogłosiłem yy, jakieś dwa tygodnie temu na moim kanale. Gry yy, fundują mi, yy, znaczy nie mi, tylko wam, yy, członkowie Studia Games, taka grupa, która dawała mi gry na Today Playing Extreme. No i tak, słuchajcie, wyniki miały być dwudziestego kwietnia, ale przełożyły się na trzydziestego. Z tego względu, że chciałem dać szansę ludziom, którzy na przykład nie widzieli tego filmu, zauważyli go dopiero potem, lub tym, którzy na przykład, no nie wiem, nie wiedzieli, co napisać, chcieli wymyślić jakiś tekst, coś, no wiadomo, o co chodzi, tak? Każdy by chciał wygrać i każdy się stara. Także trzydziestego kwietnia, czyli już we wtorek, dzisiaj jest sobota, we wtorek już są wyniki, coś około mm, osiemnastej, nie, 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 tak jakoś około dwudziestej, dwudziestej pierwszej, coś takiego będą wyniki. Także serdecznie Was zapraszam w tym takim rejonie czasu jakby <laughs> na mój kanał, żebyście mogli zobaczyć wyniki. W ogóle podobają się strasznie komentarze wasze, te wszystkie fajnie wymyślone i tak dalej. Z chęcią dałbym wam wszystkim jakieś nagrody, bo naprawdę te wasze opisy, dlaczego akurat ty miałbyś, miałabyś wygrać Tomb Raider lub Dead Space trzy są yy, naprawdę przekonujące. No ale cóż, no tylko mogą wygrać dwie osoby, ale nie martwcie się, jeśli nie uda się wam, yy, no to będą też inne konkursy i to już wam teraz zapowiadam, że już za, no to jest za niedługo będzie kolejny konkurs o grę, yy, która jest nówka, nówka sztuka i nie jest jeszcze chyba tak tania, więc będzie warto o nią walczyć. No ale cóż, to już będzie na tyle. I słuchajcie, ostatnia sprawa to będą kanały polecane. Zaraz ujrzycie mój piękny pulpit oraz moją piękną kamerkę. No i co najważniejsze, kanały polecane, które zasługują na szczególną uwagę, bo też fajnie nagrywają. I teraz powiecie może, nie masz tylu widzów, po co polecasz, chcesz się chwalić swoimi widzami czy coś. Nie słuchajcie, ja po prostu chcę, żebyście też zobaczyli moich ziomeczków i nie tylko moich ziomeczków, bo po prostu kanały, które które odwiedziłem niechcący, a na przykład, nie, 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 tu takich nie mam, które odwiedziłem niechcący, bo tu praktycznie znam, yy, ale, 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 ale jeśli wam się to spodoba, to yy, mam też innych parę kanałów, których teraz akurat nie polecę, yy, z tego względu, że nie chcę, żeby to trwało zbyt długo. Także jeśli wam się spodoba, to będę polecał dalej. Jeśli macie jakieś swoje fajne kanały i zauważyliście ten film, chcecie, nie wiem, no, żeby ktoś wszedł, pooglądał, to możecie pisać śmiało w komentarzach, do niczego nie zmuszam, także yy, no. To cóż, to przechodzimy do mojego pulpitu. Okej, słuchajcie, jesteśmy już na pierwszym kanale, yy, który chciałem polecić i to już yy, mówiłem o tym ziomeczku na początku, jest to kanał Zuja T V. Tak, jest to ziomeczek, z którym nagrywałem The Survivors trzy i ma on cztery filmy i jeden to jest gameplay, właśnie ten z naszego Survivors, ale słuchajcie, ponieważ miał on wcześniejsze kanały, mam nadzieję, że tu się nie obrazisz, że to powiem, nagrywał Minecrafta i inne yy, rzeczy i nagrywał to bardzo fajnie, mi się to bardzo fajnie oglądało. Yy, także mam nadzieję, że tutaj yy, na kanale będziesz miał więcej gameplay yy, z typu właśnie, nie wiem czy, czy konkretnie Minecraft, czy inne takie gry, ale mam nadzieję, że jednak te gameplaye tutaj wrócą yy, i będzie co oglądać, bo naprawdę miło mi się ciebie oglądało. Tutaj macie naszego The Survivors trzy. Tutaj wróciłem, ponieważ yy, chyba tam coś miałeś z kompem, z tego co się orientuję, tak? Yy, coś z kartą graficzną, z tego co mówiłeś. Yy, I mam nadzieję, że się nie obrazisz, że tak mówię tutaj to publicznie. Yy, tutaj informacje na temat mojego kanału yy, i Harlem Shake Jaś Fasola. <laughs> Tak, super. Także serdecznie was zapraszam na jego kanał, yy, bo jest warty śledzenia, yy, ponieważ filmy robi super. Wiem, że tutaj widzicie te wszystkie kanały, nazwy i tak dalej. I tutaj mój pulpit i widzicie Camtasia Studio. Po prostu nie wiem dlaczego tak mi się zrobiło, że nie mogłem przyciąć tego. Tylko obraz mi się zmniejszył, a kiedyś było można. No cóż, mniejsza o to, przechodzimy do kolejnego kanału. Kolejnym kanałem jest Stevie. Tak, Stevie, yy, też ziomeczek, którego znam, znaczy nie tak super osobiście, ale znam. Yy, ma on tutaj już co więcej yy, gameplay, na, yy, na przykład z The Walking Dead chyba całego przeszedł, całą serię zrobił, także jest co oglądać, słuchajcie, jest Battlefield trzy, jest yy, Paranormal, na którego widok prawie, yy, tak mówiąc, brzydko się osrałem, <laughs> jak on w to grał. Jest Euro Truck Simulator, jest Rock of Age, i inne rzeczy, starsze gry, nowe gry. Wszystko jest fajnie poukładane. O, jest Dead Space trzy. Także tutaj was serdecznie zapraszam do niego. Już niedługo możecie się też spodziewać chyba gameplaya w Battlefielda trzeciego razem ze Steve'em, ponieważ się zgadaliśmy, no ale teraz jakoś tak nie było zbytnio czasu. Także serdecznie was zapraszam na kanał Stevie. Okej, kolejnym kanałem jest Matias Playing Games. I tutaj jeśli to oglądasz, to ci powiem, yy, że kurde, yy, gdybyś nie napisał tego komentarza yy, pod tym filmem yy, do konkursu Sapphire, to to by było szkoda, wiesz, yy, bo cholera robisz yy, fajne intra i po prostu no, dużo gadać, no są zarąbiste, tak? Także słuchajcie, jeśli ktoś z was lubi oglądać intra, ktoś z was na przykład yy, <laughs> oglądać intra, ktoś z was na przykład yy, nagrywa, chciałby intra czy coś od jakiegoś yy, kogoś, kto naprawdę umie to robić dobrze, to yy, radzę wam się zgłaszać do właśnie do Matiasa, ponieważ jego intra są po prostu zwalające z nóg, są mega. I tyle. I tyle do powiedzenia, także Matias Playing Games, y, Play, <laughs> Matias Play Again jak najbardziej idzie do polecanych. Wbijajcie do niego, bo warto. Kolejnym kanałem jest wam dobrze znany Kubos, Minecraftowy świat Kubosa, który nagrywał ze mną Minecrafta. No cóż, nie jest tu strasznie dużo gameplay, ale jest Minecraft Nocna Straż, który już jest troszeczkę starszy, jest Duke Nukem, jest Call of Juarez zapowiedź, na którą troszeczkę czekam, wiecie, ponieważ yy, lubię tą grę. I też mam zamiar nagrać, lecz nie jedynkę, a tą nową. I jest znowu intro, yy, Minecraft, Skycraft. Yy, no. Jeśli chcecie, yy, też możecie wbijać, yy, ponieważ też bardzo fajnie nagrywa yy, no, Minecrafta przeważnie, tak. I kolejnym kanałem jest, o Jezu, <laughs> kolejnym kanałem jest yy, kanał użytkownika Studio T M R. Tak, tego ziomeczka ja znam osobiście. Yy, tutaj już co innego niż gameplaye, ponieważ tutaj, yy, jak możecie już teraz zauważyć, są odcinki z różnych kreskówek, z różnych filmów, yy, w tym Shrek, Madagaskar, yy, Potwory, Kontraobcy, Ach ten Andy, yy, co tu jeszcze jest?
Gęsia skórka, coś tu, Kik, strach się bać, także jeśli jesteście fanami kreskówek i lubicie sobie pooglądać e, tego typu rzeczy, to serdecznie was zapraszam, bo Studio T M R to jest e, kanał, na którym możecie sobie pooglądać nie jeden odcinek z danej kreskówki, a jeśli chcecie więcej, to przecież można go subskrybować i błagać o więcej, prawda? Także Studio T M R ostatnim kanałem polecanym i bardzo dobrym kanałem, na który trzeba wchodzić. Oczywiście, jeśli chcecie, tak? <laughs> Dobra, także słuchajcie, Zuja T V, wbijajcie, Stevie, wbijajcie, Matias Playing Game, wbijajcie. Kurde, czemu mi się to myli? Matias Playing Again, wbijajcie, Minecraftowy Świat Kubosa, wbijajcie i Studio T M, T M R, wbijajcie. Słuchajcie, to by było na wszystko, e, w tym takim informacyjnym filmie. Jeśli wam się podobał, to, to fajnie. Będę robił, e, takie filmy, mm, e, właśnie jeśli będę miał wam jakieś informacje do przekazania. O Jezu, wyłączyłem, a dobra. I jeśli, y, będę miał jakieś, y, kanały polecane, to będę robił najwyżej osobne filmy, tylko z, kanały, z kanałami polecanymi. Y, aha, i słuchajcie, jeszcze jest, y, tak, y, taka u mnie, mm, y, inna, y, informacja. Mam Aska, jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je na Asku. Y, macie go po prawej stronie u mnie na kanale, zresztą wam teraz mogę chyba pokazać, co? Jak to wygląda. I tutaj tylko wyciszę ten film, o dobra. Widzicie, tutaj macie Facebook, Twitch T V, Damiano, fuck you, y, <laughs> tak, y, masz pytanie, to pytaj, także wbijajcie, y, sobie tutaj ładnie, y, jeśli macie jakieś pytanie. No i to właściwie wszystko. Y, jeśli wam się podobało, no to nie zapomnijcie lajknąć, subnąć i skomentować. A tymczasem ja się z wami żegnam i trzymajcie się, cześć!